Cóż to powiedzieć, smutno, bo nie ma punktów, prawda? Bo mogły być. Z przebiegu meczu może nie zasłużyliśmy na, na ten jeden punkcik, no ale tak się w piłce zdarza, że sytuacja pod koniec meczu, kontra i strzeliliśmy na dwa dwa. Po czym tracimy taką no głupią bramkę, no bo po stracie no, mogliśmy wybić i pewnie sędzia skończył mecz tak po strzeleniu bramki. Niestety zakończył mecz. Jedziemy bez punktów. Smutno, bo mamy <laughs> dziesięć czy jedenaście punktów. Runda się kończy. Walczymy dalej. Zostały dwa mecze. Fajnie by było zrobić przynajmniej cztery punkty, a jak nie sześć, żeby jako tako tą zimę przetrenować. Na wiosnę walczymy dalej.
Mecz wykorzysta- niewykorzystanych sytuacji z naszej strony. Mieliśmy mnóstwo sytuacji, żeby ten mecz gdzieś tam zakończyć jeszcze może przed przerwą, czy do sześćdziesiątej minuty i kilka stuprocentowych sytuacji naszych zawodników, co się później mści w dziewięćdziesiątej minucie, tracimy bramkę na dwa dwa. Jakieś tam szczęście mamy, że minutę później potrafimy wyjść z tego pojedynku. Wygrywamy ten mecz po, po, po bramce zawodników, którzy gdzieś tam po kontuzjach wracają do drużyny. Chwała im za to, że gdzieś tam potrafili się w tej sytuacji znaleźć. Szkoda, że, no szkoda, że wcześniej nie potrafiliśmy wykorzystać tych sytuacji, bo mecz powinien się zakończyć w sześćdziesiątej, w sześćdziesiątej minucie stanem trzy zero, trzy jeden. W ogóle fatalnie dzisiaj wyglądaliśmy, mając piłkę. W, bardzo słabo też wyglądaliśmy jak w fazach przejściowych, także problem jest ogromny dzisiejszego meczu. Nie wiem, czy to dyspozycja dnia, ale chyba nie bardzo, bo, bo cała drużyna bardzo kiepsko wyglądała. Sam pojedynek, yy, sam pojedynek bardzo słaby, obydwie drużyny bardzo słabo grały w, w piłkę.